Welcome to Gospel Truth with Andrew Wommack, celebrating fifty-five years of ministry.
Witaj w programie Prawda Ewangelii z Andrew Wommackiem. Obchodzimy pięćdziesiątą piątą rocznicę służby Andrew.
Thank you, Andrew, for bringing the Word and the truth of God, the love of God, the Holy Spirit to all of us throughout the world, because it is a word and encouragement that we all need.
Dziękuję Ci za wnoszenie słowa i prawdy Bożej, miłości Bożej i Ducha Świętego do każdego z nas. Do całego świata, ponieważ jest to słowo i zachęta, jakiej wszyscy potrzebujemy.
Thank you, Andrew.
Dziękuję.
And now, here's Andrew.
A teraz Andrew.
Welcome to our Tuesday's broadcast of the Gospel Truth.
Witaj w naszym wtorkowym odcinku programu Prawda Ewangelii.
Yesterday, I started teaching from a little booklet that I've got entitled twenty Revelations That Will Change Your Life.
Wczoraj zacząłem nauczać na podstawie krótkiej książeczki zatytułowanej dwadzieścia objawień, które zmienią Twoje życie.
Uh, this is something that I sat down and wrote just a couple of months ago.
Jest to coś, co napisałem zaledwie kilka miesięcy temu.
You know, this is the fifty-fifth year since the Lord changed my life.
To już pięćdziesiąty piąty rok, odkąd Pan zmienił moje życie.
I had a miraculous encounter with the Lord that got my attention, but after the emotion of it wore off, desperation sat in because, man, I had had a taste of God and of a supernatural life, and I didn't know how to get back to what I had experienced and what I'd seen.
Miałem cudowne spotkanie z Panem, które przyciągnęło moją uwagę do Niego, ale po tym, jak emocje opadły, pojawiła się desperacja, ponieważ posmakowałem Boga i nadnaturalnego życia i nie wiedziałem, jak wrócić do tego, czego doświadczyłem i co widziałem.
And one of the best things that ever happened to me was <clears throat> I got drafted and sent to Vietnam, and in Vietnam, I just sat in the bunker for fourteen months with nothing to do, and uh, I just started studying the Word.
Jedną z najlepszych rzeczy, jakie mi się przytrafiły, było to, że zostałem powołany do wojska i wysłany do Wietnamu, a w Wietnamie przez czternaście miesięcy siedziałem w bunkrze, nie mając co robić, po prostu zacząłem studiować Słowo.
That was the only way that I could keep my focus on the Lord and keep from falling into the sin that was all around me and stuff.
To był jedyny sposób, w jaki mogłem skupić się na Panu i nie popaść w grzech, który był wszędzie wokół mnie.
And the Lord began to start revealing things to me through the Word of God.
Pan zaczął objawiać mi różne rzeczy poprzez Słowo Boże.
And this is what I talked about yesterday.
I właśnie o tym mówiłem wczoraj.
I've had fifty-five years now of supernatural revelation from God.
To już pięćdziesiąt pięć lat mojego nadnaturalnego objawienia od Boga.
And even though an experience got my attention, lit a fire under me, I can guarantee you it would have burned out.
I nawet jeśli jakieś doświadczenie przyciągnęło moją uwagę, rozpaliło we mnie ogień, mogę ci zagwarantować, że wypaliłbym się.
It would have, uh, it would have uh, ceased to influence me many decades ago.
Przestałoby to na mnie mieć wpływ wiele dekad temu.
It's the revelation knowledge. And yesterday I spent quite a bit of time out of First Corinthians chapter two talking about the difference between just intellectual knowledge and revelation knowledge.
Chodzi o wiedzę objawioną. Wczoraj spędziłem sporo czasu nad pierwszym listem do Koryntian, rozdział drugi, mówiący o różnicy między wiedzą intelektualną a wiedzą objawioną.
Revelation comes from the heart, and it affects your thinking.
Objawienie przychodzi z serca i wpływa na twoje myślenie.
It helps you to understand and, and to connect the dots and put things together.
Pomaga ci zrozumieć, połączyć kropki i poskładać rzeczy razem, ale to nie jest coś, co przychodzi z zewnątrz.
But it's not like something that comes from the outside. You can't be taught revelation knowledge. You can be exposed to it, but it has to come from your heart.
Wiedzy objawionej nie można się nauczyć. Możesz być na nią wystawiony, ale musi ona pochodzić z twojego serca.
The scripture says over in John chapter fourteen, this was Jesus speaking, and in John fourteen twenty-six, he says, "But the Comforter, which is the Holy Ghost, whom the Father will send in my name, he will teach you all things and bring all things to your remembrance whatsoever I have spoken unto you."
Jezus przemawiał w czternastym rozdziale Ewangelii Jana i w wersecie dwudziestym szóstym mówi: lecz Pocieszyciel, Duch Święty, którego Ojciec pośle w moim imieniu, On nauczy was wszystkiego i przypomni wam wszystko, co wam powiedziałem.
The Holy Spirit will reveal things from your heart to your head that will change you.
Duch Święty objawi rzeczy z twojego serca, twojej głowie, które cię zmienią.
And revelation knowledge is distinctly different than just acquired knowledge.
Wiedza objawiona wyraźnie różni się od wiedzy nabytej.
And so as I sat down and began to thought, think about what God has revealed to me over fifty-five years, I just wrote this little booklet, and it's in a sense A very small, it's only fifty pages long, and it's a very quick uh, kind of uh, biography, autobiography, except instead of focusing on me, what I'm doing is focusing on the revelations that God has given me that have changed my life.
Tak więc, kiedy usiadłem i zacząłem myśleć o tym, co Bóg objawił mi przez pięćdziesiąt pięć lat, napisałem tę małą broszurę, która jest bardzo mała. Ma tylko pięćdziesiąt stron i jest w pewnym sensie bardzo szybkim rodzajem autobiografii, z wyjątkiem tego, że zamiast skupiać się na mnie, skupiam się na objawieniach, które Bóg mi dał i które zmieniły moje życie.
And so this is just a little brief summary of it. There's twenty chapters, twenty revelations that will change your life.
Jest to więc tylko krótkie podsumowanie. Ma dwadzieścia rozdziałów, dwadzieścia objawień, które zmienią twoje życie.
I've had a lot more than that, but these are just some of the highlights. And then as I talk about these revelations, I've written little booklets that go along with each one of these things, and I've got other teachings.
Mam ich o wiele więcej, ale to tylko niektóre z nich. Dodatkowo, gdy mówię o tych objawieniach, napisałem małe broszury, które są na temat każdej z tych rzeczy.
So the very first thing I'm gonna talk about, now this is not gonna sound like something that you want to really listen to, but this is important.
Mam też inne nauczania, a więc po pierwszą rzeczą, o której będę mówić, nie będzie to brzmiało jak coś, czego naprawdę chcesz słuchać, ale jest to ważne.
The first thing we're gonna talk about is, what does the Bible say about hell?
Pierwszą rzeczą, o której będziemy mówić, jest to, co Biblia mówi o piekle.
And this actually goes back sixty-five years uh, to the time that I was eight years old.
To sięga tak naprawdę ponad sześćdziesiąt pięć lat wstecz do czasu, gdy miałem osiem lat.
And uh, now it's actually been sixty-six years ago, but the very first revelation that God used to change my life was when I was eight years old.
To było sześćdziesiąt sześć lat temu. Pierwsze objawienie, którego Bóg użył, aby zmienić moje życie, miało miejsce, gdy miałem osiem lat.
I was raised in a Baptist church. I was raised in a Christian family.
Wychowałem się w kościele baptystów, wychowałem się w chrześcijańskiej rodzinie.
And I remember a message that our Baptist pastor preached when I was just eight years old.
Pamiętam przesłanie, które głosił nasz baptystyczny pastor, gdy miałem zaledwie osiem lat, a jego kazanie nosiło tytuł Wycieczka do piekła.
And he was preaching, and it was called A Tour of Hell. Did you know, years later, decades later, when I was on television, that Baptist pastor saw me on television, and we reconnected, and he became one of our greatest supporters.
Czy wiesz, że lata później, dekady później, kiedy byłem w telewizji, ten pastor baptystów zobaczył mnie w telewizji i odnowiliśmy kontakt?
And I mean, he, he just, he actually had a pickup that he had scriptures written all over with a cross in the back, and on there he had my television <laughs> programs and stuff uh, painted on his truck, and he told everybody about it.
A on stał się jednym z naszych największych zwolenników. Miał on pick-upa, na którym miał wypisane wersety, miał krzyż z tyłu, a na nim miał wypisane moje programy telewizyjne i namalowane inne rzeczy.
And we reconnected, and now uh, Fred Harris was his name, and he's gone on to be with the Lord.
Mówił o nich wszystkim. Odnowiliśmy kontakt. Nazywał się Fred Harris i odszedł do Pana.
He died when he was ninety-something years old.
Zmarł w wieku około dziewięćdziesięciu lat.
But I remember that message, and he reconnected with me and gave me his Bible that had his notes and everything on that exact message that changed my life.
Ale pamiętam to przesłanie, gdy odnowiliśmy kontakt. Dał mi swoją Biblię, która zawierała jego notatki i wszystko na temat tego przesłania, które zmieniło moje życie.
But the thing that really impressed me about it, I was just like most people, I assumed that good people went to heaven and bad people went to hell.
Ale rzeczą, którą naprawdę zrobiła na mnie wrażenie, było to, że jak większość ludzi zakładałem, że dobrzy ludzie idą do nieba, a źli do piekła.
And I wasn't what I considered to be a bad person, and so I really didn't have any concern about it.
Ja nie byłem tym, co uważa się za złego człowieka, więc naprawdę nie miałem żadnych obaw. Wiedziałem, że niebo i piekło istnieją, nawet jako ośmiolatek byłem tego uczony i rozumiałem to.
I knew that heaven and hell existed. Even as an eight-year-old, I had been taught that, and I understood that. But when he was saying that, no, good people don't go to heaven and bad people don't go to hell, what it is, forgiven people go to heaven, and people that haven't accepted their forgiveness go to hell.
Ale kiedy ten pastor mówił, nie, dobrzy ludzie nie idą do nieba, a źli ludzie nie idą do piekła, to ludzie, którym wybaczono, idą do nieba, a ludzie, którzy nie przyjęli przebaczenia, idą do piekła.
And if a person is a good person by relative standards compared to other people, but if they haven't accepted Jesus, they'll split hell wide open.
Jeśli dana osoba jest dobrą osobą według względnych standardów w porównaniu z innymi ludźmi, ale nie przyjęła Jezusa, czeka na nią szeroko otwarte piekło.
And he not only Made that point, but he started naming names.
Nie tylko to powiedział, ale zaczął wymieniać nazwiska.
He talked about people that I had heard of.
Mówił o ludziach, o których słyszałem. Zszokowała mnie myśl, że ci ludzie, którzy byli bogaci, byli elitą i ludźmi, których inni ludzie podziwiali, że jeśli nie znają Jezusa, pójdą do piekła.
And it just shocked me to think that these people who were wealthy and, and were, you know, the, the elites and people that, uh, were looked up to by other people, that if they didn't know Jesus, they would go to hell.
To wstrząsnęło mną do głębi.
Boy, that shook me to my core.
Nie zareagowałem na to przesłanie w trakcie jego trwania, ale pamiętam, że wróciłem do domu po tym przesłaniu i nie mogłem się doczekać, aby zapytać mojego ojca, o czym ten pastor mówił.
And I didn't respond during that message, but I remember going home after that message, and I couldn't wait to ask my dad. I said, what is he talking about?
Czy istnieje możliwość, że ja idę do piekła?
Is there a possibility that I could go to hell? And praise God that my father was able to explain to me that Romans three twenty-three, all have sinned and come short of the glory of God.
I chwała Bogu, że mój ojciec był w stanie wyjaśnić mi, że list do Rzymian trzy dwadzieścia trzy mówi, że wszyscy zgrzeszyli i są pozbawieni chwały Boga, i list do Rzymian sześć dwadzieścia trzy, że zapłatą za grzech jest śmierć.
Romans six twenty-three, that the wages of sin is death. Because all of us have sinned, all of us are facing an eternity uh, separated from God unless we receive the salvation that comes through Jesus.
Ponieważ wszyscy zgrzeszyliśmy, czeka nas wieczność oddzielona od Boga. Chyba że przyjmiemy zbawienie, które przychodzi przez Jezusa.
That verse that I just quoted, Romans six twenty-three, says the wages of sin is death, but it doesn't stop there.
Ten werset, który właśnie zacytowałem z listu do Rzymian sześć dwadzieścia trzy, mówi, że zapłatą za grzech jest śmierć, ale na tym się nie kończy.
It says, but the gift of God is eternal life.
Napisane jest, że darem Bożym jest życie wieczne.
And my dad began to explain to me that, yes, all of us were sinners.
Mój tata zaczął mi tłumaczyć, że tak, wszyscy jesteśmy grzesznikami.
I, boy, this is gonna be something that is a radical statement to some people, but this is what the Bible teaches, especially in Romans chapter five.
To będzie coś, co dla niektórych będzie radykalnym stwierdzeniem, ale tak właśnie naucza Biblia. Zwłaszcza w liście do Rzymian w rozdziale piątym jest o tym mowa wiele razy.
It makes this point multiple times. Let me just turn over and read a little bit of this.
Wrócę się i przeczytam trochę.
But it says in Romans chapter five, in verse fifteen, but not as the offense, so also is the free gift.
W liście do Rzymian w rozdziale piątym, w wersecie piętnastym jest napisane: lecz z przestępstwem nie jest tak, jak z darem łaski.
For if through the offense of one many be dead, much more the grace of God and the gift by grace, which is by one man, Jesus Christ, hath abounded unto many.
Jeśli bowiem przez przestępstwo jednego wielu umarło, tym obficiej spłynęła na wielu łaska Boga i dar przez łaskę jednego człowieka, Jezusa Chrystusa.
Let me just explain some things.
Wyjaśnię kilka rzeczy.
When he's talking about by the offense of one, this is talking about through Adam.
Kiedy napisane jest o przestępstwie jednego, chodzi o Adama.
You became a sinner through what Adam did, not through what you did.
Stałeś się grzesznikiem przez to, co zrobił Adam, a nie przyszło to przez to, co ty zrobiłeś.
And then your acts of sin that you commit, that is just an expression.
Twoje uczynki grzechu, które popełniasz, są tylko wyrazem, są wynikiem twojej upadłej natury.
That is the result of you having a fallen nature. And so some people just throw away all conviction, throw off all restraints, and they go out and sin big time, murder, rob, plunder, do whatever.
Tak więc niektórzy ludzie po prostu porzucają wszelkie przekonania, porzucają wszelkie ograniczenia, idą i grzeszą na wielką skalę, mordują, rabują, plądrują i tak dalej.
Other people are relatively moral, but it doesn't change your nature.
Inni ludzie są względnie moralni, ale to nie zmienia ich natury.
You were by nature born separated from God.
Z natury urodziłeś się oddzielony od Boga.
That's what this is saying.
O to chodzi, gdy jest napisane, że przez jednego człowieka grzech wszedł na świat.
By one man, sin entered into the world. It goes on to say in the next verse, and it says, not as it was by one that sinned, so is the gift, for the judgment was by one to condemnation.
Dalej w następnym wersecie jest powiedziane, a z darem nie jest tak, jak z tym, co przyszło przez jednego, który zgrzeszył.
You became condemned through what Adam did.
Wyrok bowiem jest z powodu jednego przestępstwa ku potępieniu.
It is your sin nature that makes you sin.
Zostałeś potępiony przez to, co zrobił Adam, to twoja grzeszna natura sprawia, że grzeszysz.
It's not your sin that makes you have a sin nature.
To nie twój grzech sprawia, że masz grzeszną naturę.
Those are big statements. In the next verse it says, for if by one man's offense, talking about uh, Adam, death reigned by one, much more they which receive abundance of grace and of the gift of righteousness shall reign in life by one, Jesus Christ.
To są ważne stwierdzenia. W następnym wersecie czytamy, jeśli bowiem z powodu przestępstwa jednego, chodzi o Adama, śmierć zaczęła królować przez jednego, tym bardziej ci, którzy przyjmują obfitość tej łaski i dar sprawiedliwości, będą królować w życiu przez jednego, Jezusa Chrystusa.
This is the third time in three verses that it says one man produced sin in the entire human race.
Jest to trzeci raz w trzech wersetach, kiedy napisane jest, że jeden człowiek spowodował grzech w całej rasie ludzkiej.
The next verse says, therefore, as by the offense of one judgment came upon All men to condemnation.
Następny werset mówi, Tak więc jak przez przestępstwo jednego na wszystkich ludzi spadł wyrok ku potępieniu.
Again, through Adam, judgment came. Did you know if you're a relatively good person, if you live a better life than I do, it doesn't matter who is the best sinner that ever got sent to hell.
Ponownie przez Adama przyszedł sąd. Czy wiesz, że jeśli jesteś względnie dobrym człowiekiem, jeśli żyjesz lepiej niż ja, to nie ma znaczenia, kto jest najlepszym grzesznikiem, jaki kiedykolwiek został wysłany do piekła.
All have sinned and come short of the glory of God, and the wages of sin is death. This is what began to come as a revelation to me, even as an eight-year-old.
Wszyscy zgrzeszyli i pozbawieni są chwały Boga, a zapłatą za grzech jest śmierć.
You don't have to be an adult.
To właśnie zaczęło być dla mnie objawieniem już w wieku ośmiu lat.
You don't have to be a uh, rocket scientist to understand this.
Nie musisz być dorosły, nie musisz być naukowcem, by to zrozumieć.
The Bible makes it very clear that all of us have sinned and come short of the glory of God.
Biblia jasno mówi, że każdy z nas zgrzeszył i jest pozbawiony chwały Boga.
David said, in sin did my mother conceive me.
Dawid powiedział, w grzechu poczęła mnie moja matka.
That didn't mean that she was in an adulterous relationship, but we all have been sinners and we reproduce in our likeness.
Nie oznacza to, że była w cudzołożnym związku, ale wszyscy byliśmy grzesznikami i rozmnażamy się na nasze podobieństwo.
And, and every single person, even a little tiny baby, has a sin nature.
Każdy człowiek, nawet małe, maleńkie dziecko ma grzeszną naturę.
Now in Romans chapter seven, I'm not gonna go into great explanation on this, but just to, you know, assure somebody that, uh, might have questions about this, that sin nature is not imputed unto you until sin revives.
W liście do Rzymian w rozdziale siódmym nie będę się zagłębiał w wyjaśnienie na ten temat, ale tylko po to, aby zapewnić kogoś, kto może mieć pytania na ten temat, napisane jest, że grzeszna natura nie jest ci przypisana, dopóki grzech się nie ożywi.
It's what most people commonly call a age of accountability.
Jest to coś, co większość ludzi powszechnie nazywa wiekiem odpowiedzialności.
Every child, even a, a baby, is born with a sin nature.
Każde dziecko, nawet niemowlę, rodzi się z grzeszną naturą.
And if you leave that baby to itself, I guarantee that baby is gonna be selfish.
Jeśli zostawisz to dziecko samemu sobie, gwarantuję ci, że będzie ono samolubne, nie będzie dbało o nikogo innego.
That baby doesn't care about anybody else. It, that sin nature exists even in a tiny child.
Ta grzeszna natura istnieje nawet w małym dziecku.
We look at them and say, aren't they so pure and innocent?
Patrzymy na nie i mówimy, czy nie jest takie czyste i niewinne?
Well, they aren't maliciously doing things, but they have that sin nature.
Cóż, ono nie robi złych rzeczy, ale ma tę grzeszną naturę.
But if a child was to die before they reach an age of what people call an accountability, to where they not only uh, have this sin nature, but now they're acting it out.
Ale jeśli dziecko umrze, zanim osiągnie wiek, który ludzie nazywają odpowiedzialnością, w którym nie tylko ma tę grzeszną naturę, ale też zgodnie z nią działa, wie, że istnieje Bóg, wie, że grzeszy przeciwko Bogu i dopóki nie przekroczy tego progu, w którym celowo buntuje się przeciwko Bogu, ta grzeszna natura nie jest mu przypisana.
They know that there's a God. They know that they are sinning against God. And until they cross that threshold where they intentionally rebel at God, that sin nature isn't imputed unto them. And so if a child was to die before they crossed that threshold, that sin wouldn't be imputed unto them.
Gdyby więc dziecko umarło przed przekroczeniem tego progu, grzech nie zostałby mu przypisany.
Romans chapter five, in verse twelve and thirteen, says that same thing.
List do Rzymian, rozdział piąty, w wersecie dwunastym i trzynastym mówi to samo.
Uh, David, when his child died, he told people, he says, I will go unto him, but he won't return unto me.
Dawid, kiedy jego dziecko umarło, powiedział ludziom, ja pójdę do niego, ale ono do mnie nie wróci.
And I can guarantee that little baby, uh, David was gonna go to be with the Lord, and he says, I'll go to be with him.
Mogę ci zagwarantować, że Dawid zamierzał trafić do Pana i powiedział, że pójdzie do niego, a więc to dziecko poszło do Pana.
So that baby went to be with the Lord. So anyway, my point is, it became revelation to me
Tak czy inaczej, chodzi mi o to, że stało się dla mnie objawieniem, że dobrzy ludzie nie idą do nieba, a źli do piekła.
that it's not just good people go to heaven and bad people go to hell. If my good outweighs my bad, then I'll make it.
Że jeśli moje dobro przeważa nad złem, to mi się nie uda.
No, the Lord began to show me that I had a sin nature.
Nie, Pan zaczął pokazywać mi, że mam grzeszną naturę.
And unless I accepted the salvation that was offered through Jesus, this is why Jesus came and died, and He paid the debt that I couldn't pay.
Jeśli nie zaakceptuję zbawienia, które zostało zaoferowane przez Jezusa, to właśnie dlatego Jezus przyszedł i umarł i spłacił dług, którego ja nie mogłem spłacić.
He paid my debt. He paid your debt.
Spłacił mój dług, spłacił twój dług.
Jesus suffered, and he actually went to hell.
Jezus cierpiał i naprawdę poszedł do piekła.
Ephesians chapter four. He went into the lower parts of the earth, and he went to hell, and he suffered the punishment that you and I deserve.
List do Efezjan, rozdział czwarty. Zstąpił do niższych części ziemi, poszedł do piekła i poniósł karę, na którą ty i ja zasłużyliśmy.
And it's not about you being good, and if you're good outweighs your bad.
Nie chodzi o to, czy jesteś dobry i czy twoje dobro przeważa nad złem.
No, it's about you have to accept the payment that God made for your sins.
Nie, chodzi o to, że musisz zaakceptować zapłatę, której Bóg dokonał za twoje grzechy.
All of these things came as a revelation.
Wszystkie te rzeczy przyszły jako objawienie.
I was in my home, in my bedroom, after a Sunday service where I'd heard this message on hell, and my dad began to explain these things to me.
Byłem w swoim domu, w sypialni, po niedzielnym nabożeństwie, na którym usłyszałem przesłanie o piekle, a mój tata zaczął mi wyjaśniać te rzeczy.
And it wasn't just my dad that was talking to me.
I to nie tylko mój tata do mnie mówił.
God was revealing things to me through this.
Bóg objawiał mi przez to różne rzeczy i pamiętam, że w wieku ośmiu lat dotarło do mnie objawienie, że potrzebuję Zbawiciela, że jestem zgubiony bez Boga.
And I mean, I remember eight years old, it became a revelation that, man, I needed a Savior, that I was lost without God.
To było objawienie piekła i istnienie piekła oraz faktu, że
And it was this revelation of hell and the existence of hell and the fact that unless you repent, you will all likewise perish.
jeśli nie będziecie pokutować, wszyscy tak samo zginiecie. Tak powiedział Jezus.
That's what Jesus said. When that became revelation, that's what turned my heart towards God.
Kiedy to stało się objawieniem, to właśnie zwróciło moje serce ku Bogu i pomodliłem się naprawdę prostą modlitwą z moim tatą i narodziłem się na nowo.
And I prayed a really simple prayer with my dad. And I mean, I got born again. Before that prayer, I was under conviction.
Przed tą modlitwą czułem się skazany.
And some of you think, what can an eight-year-old have done?
Niektórzy z was myślą, co mógł zrobić ośmiolatek.
Well, relative to you, relative to other people, you know, it may not be so bad, but relative to the way God intended us to be, we've all sinned and come short of the glory of God.
Cóż, w porównaniu z tobą, w porównaniu z innymi ludźmi, może to nie być takie złe, ale w porównaniu z tym, jak Bóg chciał, abyśmy byli, wszyscy zgrzeszyliśmy i byliśmy pozbawieni chwały Boga.
And I mean, I was under conviction.
Chodzi o to, że ja byłem skazany.
I knew that without the Lord, that I, I would not make it to heaven on my own.
Wiedziałem, że bez Pana sam nie dotrę do nieba.
I had to have a Savior.
Musiałem mieć Zbawiciela.
And so I was under conviction.
Byłem więc skazany, byłem przerażony.
I was, uh, fearful. And yet when I prayed, there was a supernatural peace that came over my life.
A jednak kiedy się pomodliłem, nad moim życiem zapanował nadnaturalny pokój.
I remember, I still remember this, sixty-five years ago.
Wciąż pamiętam to wydarzenie sprzed sześćdziesięciu pięciu lat i pamiętam ten nadnaturalny pokój, po którym po prostu wstałem i wyszedłem na zewnątrz i bawiłem się.
And I remember the supernatural peace, and I just got up and went outside and played. It wasn't dramatic. I did. It wasn't like a Damascus Road experience where I saw the Lord.
To nie było dramatyczne, to nie było jak doświadczenie na drodze do Damaszku, gdzie zobaczyłem Pana.
There wasn't bells and whistles. I didn't hear an audible voice, but I had a supernatural peace, which Romans chapter five says that being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ.
To nie było dzwonków i gwizdków, nie usłyszałem słyszalnego głosu, ale miałem nadnaturalny pokój, który list do Rzymian, rozdział piąty, mówi, że będąc więc usprawiedliwieni przez wiarę, mamy pokój z Bogiem przez naszego Pana Jezusa Chrystusa.
And that's exactly what happened to me. And I just went out and played, and I mean, all of a sudden, all of the conviction, the turmoil was gone, and I had a supernatural assurance.
I to jest dokładnie to, co mi się przydarzyło. Po prostu wyszedłem i bawiłem się i nagle całe poczucie skazania, zamieszania zniknęło i miałem nadnaturalną pewność.
You know, it says in Romans chapter five that once you uh, accept the Lord, you get this peace, this witness in yourself that you pass from death unto life.
W liście do Rzymian w rozdziale piątym jest napisane, że kiedy przyjmiesz Pana, otrzymujesz ten pokój, to świadectwo w sobie, że przeszedłeś ze śmierci do życia i to właśnie miałem ja.
And I just had that. And I remember the very next day, that was a Sunday that all of this happened, and the very next day, I went to school, and my friends were plotting, you know, whatever it is that eight-year-olds do, but it was against the <laughs> rules, and it was stuff that was wrong, and I guess in the past I might have participated with it.
Pamiętam, że następnego dnia wszystko to wydarzyło się w niedzielę i następnego dnia poszedłem do szkoły, a moi przyjaciele spiskowali. Jakkolwiek nazwać to, co robią ośmiolatki, ale było to wbrew zasadom i były te rzeczy, które były złe i myślę, że w przeszłości mogłem w tym uczestniczyć, ale tego dnia, kiedy rozmawiali o robieniu pewnych rzeczy, po prostu powiedziałem, nie, ja tego nie robię.
But this day, as they were talking about doing some things, I just said, no, I'm not doing that. And they, I remember the very next day, my friend saying, what happened to you?
And I told them I got saved.
Pamiętam, jak następnego dnia moi przyjaciele spytali, co się z tobą stało?
And I remember my friends making fun of me and talking about, what does that mean?
A ja powiedziałem im, że zostałem zbawiony i pamiętam, jak moi przyjaciele wyśmiewali się ze mnie i pytali, co to ma znaczyć?
And there was enough of a change in me as an eight-year-old that the very next day I was able, my friends were able to see a difference.
A we mnie jako ośmiolatku zaszła na tyle duża zmiana, że już następnego dnia moi przyjaciele byli w stanie dostrzec różnicę.
There was a genuine conversion. Now, that's just like entering the front door, and there's so many riches and all of these things that God wants to do in our life.
Nastąpiło prawdziwe nawrócenie. To jest jak wejście przez frontowe drzwi, gdzie jest tyle bogactw i tych wszystkich rzeczy, które Bóg chce uczynić w naszym życiu.
And man, if I had just stopped there, I would have been a typical, uh, person who maybe accepted the Lord as a child, but I wouldn't have reflected it in my life, and I could have gone through all kinds of tragedy and other things.
Gdybym tylko tam stanął, byłbym typową osobą, która może przyjęła Pana jako dziecko, ale nie odzwierciedliłbym tego w moim życiu i mógłbym przejść przez wszelkiego rodzaju tragedie i inne rzeczy.
But that was that was the beginning of it, and this is where it starts.
Ale to był początek i to było miejsce, w którym to się zaczęło.
And I just believe that this is something that is missing in the lives of so many people today, is an awareness that there is a heaven, heaven to gain and a hell to shun.
Po prostu wierzę, że jest to coś, czego brakuje w życiu tak wielu ludzi dzisiaj, ta świadomość, że istnieje niebo, które można zdobyć i piekło, które należy unikać.
They have no fear of God.
Nie boję się Boga, nie myślę o tym, że kiedykolwiek zostanę pociągnięty do odpowiedzialności za swoje czyny i prowadzą życie całkowicie pozbawione wiedzy o tym, że istnieje niebo i piekło i że pewnego dnia będziemy odpowiedzialni przed Bogiem.
They don't think that they are ever gonna be brought into account for their actions, and they are living a life totally without a knowledge that there is a heaven and hell, and that someday we are gonna be accountable to God. Let me read these verses to you over here in John chapter three.
Pozwól, że przeczytam Ci te wersety z Ewangelii Jana, rozdział trzeci, to jest Jezus.
This is Jesus speaking. And he said in John chapter three, of course, verse sixteen is the famous verse that nearly everybody has heard sometime or another, that God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him should not perish, but have everlasting life.
Tutaj Jezus przemawia. W Ewangelii Jana, rozdziale trzecim, oczywiście werset szesnasty, to słynny werset, który prawie każdy słyszał w takim czy innym czasie, że tak bowiem Bóg umiłował świat, że dał swego jednorodzonego Syna, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne.
But then he goes on to say, for God sent not his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved.
Dalej czytamy, bo Bóg nie posłał swego Syna na świat, aby potępił świat, lecz aby świat był przez Niego zbawiony.
He that believeth on him is not condemned, but he that believeth not is condemned already.
Kto wierzy w Niego, nie będzie potępiony, ale kto nie wierzy, już jest potępiony.
See, that's what I've been talking about on today's program.
O tym właśnie mówiłem w dzisiejszym programie.
Even though I was an eight-year-old and relative to other people, I hadn't gone out and murdered and lied and stole and done all those kind of things.
Chociaż byłem ośmiolatkiem i w porównaniu z innymi ludźmi nie mordowałem, nie kłamałem, nie kradłem i nie robiłem tego rodzaju rzeczy, urodziłem się z grzeszną naturą.
I was born with a sin nature. I needed a Savior, and it wouldn't have mattered if I'd have grown up and have become a relatively good person compared to everybody else.
Potrzebowałem Zbawiciela i nie miałoby to znaczenia, gdybym dorósł i stał się stosunkowo dobrym człowiekiem w porównaniu do wszystkich innych.
All have sinned, come short of the glory of God.
Wszyscy zgrzeszyli i są pozbawieni chwały Boga?
The Lord told Adam, in the day you eat of the tree of the knowledge of good and evil, you shall surely die.
Pan powiedział Adamowi, w dniu, w którym zjesz z drzewa poznania dobra i zła, na pewno umrzesz.
And all people who have been born with a sin nature are dead spiritually.
Wszyscy ludzie, którzy urodzili się z grzeszną naturą, są duchowo martwi, są oddzieleni od Boga,
They are separated from God. And if they don't accept that salvation in this life, they're gonna split hell wide open.
a jeśli nie przyjmą zbawienia w tym życiu, trafią do piekła. O tym właśnie mówią te wersety.
That's what these verses are saying. If you believe, you aren't condemned. If you don't believe, then you're condemned already, because he hath not believed in the name of the only begotten Son of God.
Kto wierzy w Niego, nie będzie potępiony, ale kto nie wierzy, już jest potępiony, bo nie uwierzył w imię jednorodzonego Syna Bożego.
You know, most people have this concept that, well, God is gonna look at my actions, and if my actions are relatively good compared to everybody else, then I'll make it.
Większość ludzi ma taką koncepcję. Cóż, Bóg spojrzy na moje czyny i jeśli moje czyny są stosunkowo dobre w porównaniu do wszystkich innych, to mi się uda.
No, that's not the <laughs> way that God looks at things.
Nie, to nie jest sposób, w jaki Bóg patrzy na rzeczy.
All of us have sinned. There is nobody, there is none righteous, no, not one.
Każdy z nas zgrzeszył, nie ma nikogo, nie ma sprawiedliwego ani jednego, mówi o tym trzeci rozdział listu do Rzymian.
Romans chapter three says that. We cannot stand before God based on our own goodness.
Nie możemy stanąć przed Bogiem w oparciu o naszą własną dobroć.
And so It really comes down to, have you accepted Jesus?
I tak naprawdę wszystko sprowadza się do tego, czy przyjąłeś Jezusa.
And even if you're a good person, if you help people, if you help little old ladies across the street, if you go and volunteer your time, if you've never gone out and murdered, if you've never committed adultery, none of those things matter.
I nawet jeśli jesteś dobrym człowiekiem, jeśli pomagasz ludziom, jeśli pomagasz starszym paniom przejść na drugą stronę ulicy, jeśli jesteś wolontariuszem, jeśli nigdy nie poszedłeś i nie zamordowałeś, jeśli nigdy nie popełniłeś cudzołóstwa, żadna z tych rzeczy nie ma znaczenia.
You know what the greatest sin of all is? It's the sin of you not accepting Jesus, not recognizing your need for salvation, and you think that you are gonna get saved based on your goodness.
Wiesz, co jest największym grzechem ze wszystkich? To grzech polegający na tym, że nie akceptujesz Jezusa. Nie uznajesz swojej potrzeby zbawienia i myślisz, że zostaniesz zbawiony na podstawie swojej dobroci.
In a sense, what you're saying is, Jesus doesn't count.
W pewnym sensie mówisz, Jezus się nie liczy.
Jesus didn't have to come and die. I'm good enough.
Jezus nie musiał przychodzić i umierać.
I'm good enough that God's gonna save me based on my goodness.
Jestem wystarczająco dobry. Jestem na tyle dobry, że Bóg zbawi mnie w oparciu o moją dobroć.
That self-righteousness is the worst sin of all.
Samo sprawiedliwość jest najgorszym grzechem ze wszystkich.
That's worse than homosexuality.
To gorsze niż homoseksualność, gorsze niż kłamstwo, to gorsze niż morderstwo, gorsze niż cokolwiek innego jest wskazywanie na siebie i mówienie: Boże, nie musiałeś przychodzić i umierać za mnie, sam jestem wystarczająco dobry.
That's worse than lying. That's worse than murder. That's worse than anything else, is for you to promote yourself and say, God, you didn't have to come and die for me. I'm good enough on my own. That sin of self-righteousness is the greatest sin of all.
Ten grzech samousprawiedliwienia jest największym grzechem ze wszystkich, więc tak naprawdę sprowadza się to do tego, czy przykładasz wiarę w Zbawicielu, czy też pokładasz wiarę w sobie, myśląc, że możesz się zbawić.
So it really comes down to, have you put faith in a Savior, or are you putting faith in yourself, thinking that you can save yourself? That's what these verses are saying. You are condemned already because you have not believed in the name of the only begotten Son of God.
O tym właśnie mówią te wersety. Jesteś już potępiony, ponieważ nie uwierzyłeś w imię jednorodzonego Syna Bożego.
That's the worst sin of all.
To najgorszy grzech ze wszystkich.
You don't, you aren't trusting Him.
Nie pokładasz zaufania w Nim.
I've had some people say, well, you know, I'm not like other people, that my life was a mess.
Zdarzało mi się, że niektórzy ludzie mówili, no wiesz, nie jestem taki jak inni ludzie, że moje życie było w rozsypce.
I just came to Jesus and He kinda just added to my life. He was like a cherry on top.
Przyszedłem do Jezusa, a On tak jakby dodał coś do mojego życia.
Man, I doubt seriously that a person like that has ever been born again.
Był jak wisienka na torcie.
You need, just like I did at eight years old, you need to come to a realization that heaven is real, hell is real, and every single person who has ever breathed on this planet was born a sinner.
Człowieku, poważnie wątpię, czy taka osoba kiedykolwiek narodziła się na nowo, tak jak ja w wieku ośmiu lat. Musisz uświadomić sobie, że niebo jest prawdziwe, piekło jest prawdziwe, a każda osoba, która kiedykolwiek oddychała na tej planecie, urodziła się jako grzesznik.
You became a sinner through what Adam did, and you are headed directly to hell, but Jesus died for you and has wiped away all of your sins and has made forgiveness available if you repent, if you will receive His salvation.
Stałeś się grzesznikiem przez to, co zrobił Adam i zmierzasz bezpośrednio do piekła, ale Jezus umarł za ciebie i zmazał wszystkie twoje grzechy i udostępnił przebaczenie, jeśli pokutujesz, jeśli przyjmiesz Jego zbawienie, ale wszystko zależy od tego, czy je przyjmiesz.
But it's all dependent upon you receiving that. It goes on to say right here in verse twenty, it says, For everyone that doeth evil hateth the light, neither cometh to the light, lest his deeds should be reproved.
Dalej, w wersecie dwudziestym jest powiedziane, każdy bowiem, kto źle czyni, nienawidzi światłości i nie idzie do światłości, aby jego uczynki nie były zganione.
But you know, this is being played out in our society today.
Czy wiesz, że to ma miejsce dzisiaj w naszym społeczeństwie?
The reason that people are now anti-Christ, they are anti-Christian, they come against the Bible, they are openly rebelling at everything, is because they know that their deeds are evil.
Powodem, dla którego ludzie są teraz antychrystusowi, antychrześcijańscy, występują przeciwko Biblii otwarcie, buntują się przeciwko wszystkiemu, jest to, że wiedzą, że ich uczynki są złe.
Their own conscience is bearing witness, and they cannot stand the conviction that comes through people who believe the Word of God, who preach the true gospel that you need a Savior.
Ich własne sumienie daje świadectwo i nie mogą znieść przekonania, które pochodzi od ludzi wierzących w Słowo Boże, którzy głoszą prawdziwą Ewangelię, że potrzebujesz Zbawiciela.
They want to say that homosexuality, transgenderism, pedophilia, all of the things that we're doing to these young people, that these are normal.
Chcą powiedzieć, że homoseksualność, transpłciowość, pedofilia, wszystkie te rzeczy, które robimy tym młodym ludziom, są normalne.
I just read a quote today that President Biden spoke about a law that was passed in Florida where they are refusing now these hormone blockers and sex reassignment surgery, and President Biden says that is close to being sinful.
Właśnie przeczytałem dziś cytat, w którym prezydent Biden mówił o prawie uchwalonym na Florydzie, gdzie odmawia się teraz stosowania blokerów hormonalnych i operacji zmiany płci. Prezydent Biden powiedział, że jest to bliskie grzechu.
Man, what he said is the thing that's sinful.
To, co on powiedział, jest grzeszne.
This is Isaiah chapter five, verse twenty, where in the end days they'll call evil good and good evil.
Księga Izajasza, rozdział piąty, werset dwudziesty, gdzie w dniach ostatecznych będą nazywać dobro złem, a dobro złem.
President Biden said that keeping from blocking, uh, the normal hormones in a child and having them develop and, and refusing to have sex reassignment surgery is sinful.
Prezydent Biden powiedział, że powstrzymywanie od blokowania normalnych hormonów u dziecka i prowadzenie jego do normalnego rozwoju i odmawianie operacji zmiany płci jest grzeszne.
No, it's the opposite. Doing those things is pedophilia.
Nie, jest wręcz przeciwnie.
You are destroying and defiling children.
Robienie tych rzeczy to pedofilia. Niszczysz i kalasz dzieci.
That's what's sinful.
To właśnie jest grzeszne.
And see, there are people today that will not come to this truth.
Są dziś ludzie, którzy nie chcą zrozumieć tej prawdy.
They will not stand and say that this is right and this is wrong.
Nie staną i nie powiedzą, to jest dobre, a to złe, to jest moralne, to jest niemoralne, to jest grzech.
This is moral. This is immoral. This is sin. There's people that won't say those things today.
Są ludzie, którzy nie powiedzą tych rzeczy dzisiaj.
You know why? Because they don't want to come to the light, because their deeds would be reproved.
Wiesz dlaczego? Ponieważ nie chcą przyjść na światło, ponieważ ich uczynki zostałyby zganione.
This is why people are fighting so hard. I'm telling you, you need to have a revelation from God that there is a heaven and that there is a hell.
To dlatego ludzie tak bardzo walczą. Mówię ci, że musisz otrzymać objawienie od Boga, że istnieje niebo i piekło.
All of us are headed to hell unless we accept the salvation that comes only through the Lord Jesus Christ.
Wszyscy zmierzamy do piekła, chyba że przyjmiemy zbawienie, które przychodzi tylko przez Pana Jezusa Chrystusa.
I've got a lot more to say. This is really all just in, uh, sort of introduction, but I've got this little booklet that I wrote, eighty-six scriptures in here on hell, seventeen different biblical characters that talk about hell.
Mam o wiele więcej do powiedzenia, to tak naprawdę tylko pewne wprowadzenie. Mam tę małą broszurkę, którą napisałem. Jest w niej osiemdziesiąt sześć wersetów na temat piekła, siedemnaście różnych postaci biblijnych, które mówią o piekle i po prostu przechodzę przez Słowo Boże i pokazuję, co Biblia ma do powiedzenia na temat piekła.
And it just goes through the Word of God and shows you what the Bible has to say about hell. And so we're offering both of these.
Oferujemy obydwie te broszury.
You know, I'm asking you to give something if you get both of them.
Poproszę, abyś coś dał. Jeśli otrzymasz je obydwie, te możesz otrzymać całkowicie za darmo.
You can receive this one absolutely as a free gift. This is twenty revelations that will change your life, and this is a free gift.
dwadzieścia objawień, które zmienią twoje życie. Jest to darmowy prezent. Możesz też otrzymać tę małą broszurkę na temat tego, co Biblia mówi o piekle.
Or you can get this little tiny booklet on what the Bible has to say about hell. But if you want to get both of them, man, give us something, because we, you know, we just put out, uh, my last offering that I made, we put out over sixty thousand copies of these free offers.
Ale jeśli chcesz otrzymać je obie, zachęcam, abyś coś nam dał, ponieważ właśnie zrealizowaliśmy moją ostatnią ofertę, w której wydaliśmy ponad sześćdziesiąt tysięcy egzemplarzy tych darmowych produktów, a to będzie sto dwadzieścia tysięcy, jeśli stanie się tak samo, a więc prosimy o jakąś darowiznę.
And this would be a hundred twenty thousand if it goes the same way. So we're asking for a donation of something. If you'll listen, our announcer will give you the information.
Jeśli posłuchasz naszego lektora, poda ci informację i zachęcam cię, abyś zadzwonił lub napisał dziś i otrzymał te produkty.
And I encourage you to please call or write today and receive these products.